Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie, moi mili. Jak wiecie, ja w ostatnim filmiku pokazywałam Wam moją zarazę ziemniaczaną. No i oczywiście ja to wysprzątałam i tą grządkę warzywną przygotowałam do następnych wysiewów. Popikowałam sałatę, bo miałam tu wcześniejszą swoją, tu jeszcze rośnie, zrobiłam więcej tych sałat. No i posiałam warzywka. I kochani, o dziwo, one już mi wschodzą. Minęło dosłownie 3 dni. Fakt, że u nas są teraz ciepłe dni i ja podlewam tą grządkę i wieczorkiem, i rano, żeby ta ziemia była wilgotna. Jeszcze są nie wszystkie wschody, ale już co nieco coś tam wschodzi i cieszę się bardzo, bo jeszcze będę mogła z tych warzyw skorzystać. To pokażę Wam teraz te warzywka, co tam mi kiełkuje i co posiałam, a później przejdziemy do tematu kwiatów. Ogólnie wspomnę już o jesieni. <laughs> Zapraszam Was bardzo serdecznie. To jest grządka po pomidorach i tutaj na samym brzegu posiałam pietruszkę. 2 rzędy pietruszki naciowej, bo mi zależy właśnie na natce. Jeszcze nic nie wschodzi, tu nic nie widzę, bo pietruszka potrzebuje troszeczkę więcej czasu. Ona te wschody ma długie. No i za tą pietruszką jest popikowana sałatka. <laughs> Tak się cieszę z tej sałaty. No teraz jest ciepło, sałata nie lubi ciepłych dni, ale już nadają coraz mniejsze temperatury, stopniowo będzie się schładzało. To mam nadzieję, że może da radę ta sałatka. Da radę. <laughs> Natomiast po sałacie, a sałatę ja bardzo lubię i to jest z przeznaczeniem dla mnie i dla kurek. Tutaj jeszcze mam takie dwie duże sałaty, to już dla kurek. No i tam jeszcze mam cały rząd tej sałatki i rzodkiewki i tak dalej, i tak dalej. Ale chodzi tutaj o tą rabatkę. Po sałacie takim szerokim pasem, no słabo tu może będzie widać przez ten cień, no ale zobaczymy.
Zobaczcie, tak dotąd tu takie kijki powkładałam, <laughs> tak szeroko. Rzutowo posiałam roszponkę. <laughs> Nie wiem, co z tego wyjdzie. W tamtym roku siałam roszponkę w dwóch rzędach, znaczy w rządkach. No i ładnie mi urosła, pyszna była, bardzo lubię tą roszponkę, no ale tak strasznie gęsto było. Więc teraz pomyślałam, a sypnę tak rzutowo i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale jeszcze ja tu na razie nic nie widzę, też jeszcze potrzebuję czasu. Za tymi kijkami, <laughs> to są kijki, o, <laughs> z kory, posiałam dwa rządki i tu już widać, tu jest sałata tak zwana rukola. Zobaczcie, jak ładnie. Może gęściutko, troszkę za gęsto, ale najwyżej ją poprzerywam i będzie ok. Tak, o, no bardzo mnie <laughs> zdziwiła ta sałata, że ona już wzeszła. Ona wschodzi dopiero tak miejscami. No i za tą sałatą, za tą rukolą posiałam sobie dwa rządki jarmużu, nie jarmużu, tylko szpinaku. I zobaczcie, już zaczyna gdzieniegdzie wschodzić. Tu jest jeden rządek, tu w drugim rządku, tu ten trzeci rządek. Powolutku, powolutku tam już co nieco zielonego się pokazuje. O, słonko się schowało, jak fajnie teraz widać. O. No i za szpinakiem mam taki o szerszy pas. To tu też rzutowo posiałam koperek. Koperek tak rzuciłam. Myślę, że może coś tam kiedyś wzejdzie. Tak, kochani, to by było tyle moich siewów na tej grządce, ale cieszę się. Mimo wszystko jest sałatka, będzie rukola, będzie szpinak. To same to już jest super. Cieszę się bardzo. A teraz, kochani, zapraszam Was do tematu o kwiatach i wspomnę troszeczkę o jesieni. Kochani, teraz temat o brzydkich kwiatach. Ja już będę się ich pozbywała i powolutku przygotuję sobie skrzynki do jesiennych nasadzeń, ale to powoli. Za chwilę Wam pokażę, co mi się nie sprawdziło, ale nie o wszystkich kwiatach, nie, nie. Te wszystkie te ładne kwiatki jeszcze zostają. Mamy sierpień, wrzesień, to mam nadzieję, że jeszcze trochę pobędą. Tak samo i te po drugiej stronie, tu donice mam i te białe. To tak spokojnie, nie myślcie, że ja już wszystko wyrzucam i już się szykuję na jesień. Nie, nie, nie tęsknię za jesienią, wolę jeszcze troszkę lata. No ale już mam parę skrzynek, co muszę z nimi porządek zrobić. A teraz Was zapraszam i pokażę Wam, co mi się nie sprawdziło i jakie zrobię zmiany.
Małe zmiany będą na drugiej części ogrodu i tu Wam pokażę, co mi się nie sprawdziło. Tu na wprost ta skrzynka, która jest na kompostowniku, kochani. Tu był busz kwiatów. Naprawdę, ja kiedyś Wam raz pokazywałam. Tu była taka biała pelargonia, nie pelargonia, surfinia to jest. I pelargonia taka różowa była, o, taka zwisająca, fajna. Dosłownie tu był taki duży, ładny bukiet w tej skrzynce. No i jaki tu był błąd? Po pierwsze, skrzynka jest stara, to jest raz. Kolor już mi nie pasuje, <laughs> ale to nie chodzi o kolor, chodzi o to, że jest bardzo wąska i płytka i gdy te kwiaty urosły, to był taki ciężar, że to wszystko mi się przewracało. Ona mi kilka razy tu wypadła na trawę. Ja wiem, powinna być tutaj fest podwiązana, ale ja sama nie dałam tego rady. Ja nie miałam nawet siły tej skrzynki postawić z powrotem. Uwierzcie mi, że nie miałam siły ją postawić, a co dopiero jeszcze drutami ją przywiązywać. Więc wszystko obcięłam i teraz powolutku wszystko to wyrzucę, potnę na kompost. Nie będę tu żadnych sadzonek na zimę trzymała, czy coś w tym sensie, nie. I skrzyneczki się też pozbędę. To jest brązowa, stara i ja wiem, że ona już się tak, o, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. I ona już do niczego mi nie będzie pasowała i powolutku ja się rozejrzę za białą skrzynką. Zrobię sobie tutaj taki wymiar, jak ona ma wyglądać i na wiosnę, czy nawet jeszcze na jesień sobie tu zrobię, na jesień zrobię sobie, jak przyjdzie czas, nasadzenia takie jesienne. Może jakieś wrzosy białe posadzę, coś takiego. A z wiosną poproszę męża i wtedy on mi drutami ładnie przymocuje do tej palety kompostowej. <laughs> Tak, kupuję białą, z brązowej się pozbywam, ponieważ mam już nowy plan na zmianę tej siatki i tej siatki nie będę wymieniała na lepszą ściankę. Mam tu po prostu <laughs> inny, <clears throat> przepraszam, inny plan, bo tu jednak wypuszczam kurki. Kurki tu korzystają z koniczyny i żeby mi nie niszczyły tych kwiatków, to tu wymyśliłam fajny <laughs> pomysł, taki kurkowy nastrój. No ale o tym może na wiosnę, bo teraz nie mogę nic powiedzieć, bo muszę najpierw z mężem porozmawiać, bo ja sama tego nie zrobię. <laughs> Dobrze, kochani, to by było na tyle.
Tu pierwsza donica mi się tu po prostu wywracała, bo jest za płytka, za dużo kwiatów, ciężar duży, ale pięknie wyglądało, bardzo mi się to podobało. No ale na drugi rok będzie biała i bardziej taka głęboka. Właśnie teraz będę szukała w sklepach. A teraz przejdźmy do drugich donic, do drugich skrzyń. To jeszcze zostaje, a przechodzimy na wybieg do kurek i tu też już będę wycinała i wyrzucała. Zobaczcie, raz, dwa, trzy. Tak z daleka to ktoś powie, no przecież są jeszcze ładne kwiaty, Arleta, szkoda wyrzucać. To tylko tak z daleka wygląda, kochani, ale z bliska to już są same suchotniki. Zobaczcie, z bliska to tu już prawie jest, tu nie ma nic już. No. I to podlewam, podlewam, ale to wszystko jest takie wiotkie, już takie, no nie, no nie. I też tutaj był błąd, popełniłam, za dużo było nasadzeń. Albo powinien być tylko kurdybanek, sam, solo w takiej skrzynce i on by wtedy świetnie rósł. Chociaż teraz też on nie jest taki zły, ale on był zagłuszony przez te kwiaty. Tych kwiatów były tu dwie sadzonki i na środku był kurdybanek. No i teraz te kwiaty poobcinam. Zobaczcie, to wszystko suche już jest. Przez te upały, no tu jeszcze troszkę tam co nieco, ale to poobcinam. Chciałabym, żeby został kurdybanek chociaż. Ale nie wiem, czy to da radę, bo żeby on rósł, no to muszę te korzenie z tych kwiatów wyrwać, a to tam wszystko to będzie jeden kołtun. To nie wiem, czy wyrwę wszystko z kurdybankiem, czy uda mi się kurdybanka zatrzymać. No ale jak usunę te kwiaty, to tu już bym przygotowała sobie ziemię świeżą i tu też bym mogła jesienne jakieś kwiatki jeszcze bym chciała mieć. Ale fajnie by było właśnie, jakby było coś takiego jeszcze. No nie wiem, nie mam pomysłu tak bardzo, co tu zrobić. Bo jak sam kurdybanek zostanie, to tu będzie bardzo tak łyso, goło. No nie wiem, on już też jest taki starszy, już końcówka. No jeszcze by porósł, tak, do samej jesieni. No ale w każdym bądź razie tych kwiatków się będę powoli pozbywała. <laughs> Rękawice, nożyce, sekator, rwanie.
No. Natomiast supertunia jeszcze jest ładna, ale gdy ona mi przekwitnie, zobaczcie, jak ona porosła, urosła. <laughs> Tutaj dosłownie ta donica, a ta była trochę spłaszczona przez kurki, bo na początku młodzież mi wskakiwała, obcinała, przycinane były i zobaczcie, ona aż się tu nie mieści tutaj, dosłownie to ma za ciasno. I na drugi rok chyba, no nie wiem, czy będzie tutaj supertunia, one są trochę chyba przyduże. <laughs> No sami podpowiedzcie mi, co by tu dobrze by było z wiosną później posadzić. A na jesień to też, one jeszcze tu pobędą ten miesiąc, czy półtora miesiąca, zobaczymy, jak to się ułoży. I tu też bym chciała jakieś jesienne kwiaty, może te, jak one się nazywają? Nie hortensje, tylko... Dobra, już mi się zawsze mylą te kwiaty. <laughs> Dobrze, przyjdzie czas, to zobaczycie. Tak, kochani. To mnie takie zmiany czekają co do tych skrzynek. Ta skrzyneczka i tu z tymi muszę się uporać, przygotować. Mogą na razie i puste wisieć. A już w sklepach, powiem Wam, w sklepach już jesienne kwiaty się pokazują. Ale tak jak mówię, ja jeszcze dla mnie to jest za wcześnie. Dużo, dużo, dużo za wcześnie. Dobrze, kochani, ja już Wam teraz serdecznie dziękuję za to, że dotrwaliście do końca. Bardzo mi jest miło, że jesteście, że mnie wspieracie, komentujecie, <laughs> subskrybujecie. Chociaż o to nie proszę, ale widzę, że przybywa subskrybentów. Bardzo Wam dziękuję. I serdecznie Was zapraszam za tydzień w niedzielę na małe ogrodowe pierdoły, jak ja to mówię. <laughs> Cześć.